Dzień dobry, Paweł Gaj, AP Odszkodowania. Dzisiejszy odcinek poświęcony jest tym, którzy zastanawiają się, czy warto powierzyć swoją sprawę kancelarii odszkodowawczej. No i właśnie, czy warto? To zależy. Na rynku działa wiele podmiotów świadczących usługi odszkodowawcze i jak to na rynku, jedne działają lepiej, inne gorzej. Chciałbym Wam przybliżyć historię branży oraz wskazać praktyki, które obecnie wprowadziły najlepsze kancelarie odszkodowawcze. W opinii publicznej działalność kancelarii odszkodowawczych często przedstawiana jest w sposób negatywny. Media rzadko pokazują sukcesy branży, a przecież ich nie brakuje. Częściej mówi się o wpadkach tych podmiotów i zarzuca im się, że zarabiają na ludzkim nieszczęściu. To przecież opinia krzywdząca. Najlepiej widać to na przykładzie swoistego trójkąta podmiotów, które biorą udział w sprawach o odszkodowanie. W jednym rogu mamy sprawcę wypadku, czyli osobę, która odpowiada za nieszczęście. Ta osoba mogła spowodować wypadek nieumyślnie, jednak to ona odpowiada za nasze cierpienie. W drugim rogu mamy towarzystwo ubezpieczeniowe, które pogłębia nasze cierpienie, nie wypłacając odszkodowania bądź wypłacając je zdecydowanie zbyt niskie. I w trzecim rogu mamy kancelarię odszkodowawczą, czyli jedyny podmiot, który rzeczywiście w całej tej sytuacji stara się pomóc poszkodowanemu. Czyli jedynym podmiotem, który dba o interes poszkodowanego i pomaga mu w całej tej sytuacji, jest właśnie kancelaria odszkodowawcza. Czy zatem dorabiamy się na ludzkim nieszczęściu? No nie, przecież nie doprowadzamy do nieszczęścia ani go nie pogłębiamy. W efekcie końcowym jesteśmy jedynym podmiotem, który może przynieść poszkodowanemu odrobinę radości. Oczywiście zdarzały się pewne nadużycia, wysokie prowizje, niekorzystne ugody czy dysponowanie całymi pieniędzmi należącymi do poszkodowanego. Mówię tutaj o początkach branży, niemniej jednak w dalszym ciągu zdarzają się firmy, które działają tak, jakby konkurencji na rynku w ogóle nie było, a dobro klienta ich wcale nie interesowało. Największym niebezpieczeństwem dla klientów było pobieranie całych odszkodowań i innych świadczeń na konta kancelarii. Najczęściej nie było to zagrożenie dla osoby poszkodowanej. Jeżeli właściciel kancelarii pilnował budżetu, to poszkodowany otrzymywał swoje odszkodowanie. Niestety zdarzyło się kilka bankructw w tej branży i osoby poszkodowane zostały pozbawione możliwości uzyskania swojego odszkodowania w związku z tym, że ich pieniądze były na koncie kancelarii.
Obecnie niektóre kancelarie wprowadziły tak zwaną płatność dzieloną. Polega ona na tym, że tylko część świadczeń, czyli prowizja, wpływa na konto kancelarii, natomiast cała reszta wpływa bezpośrednio na konto klienta. Taki mechanizm wynika zarówno z umowy, jak i z pełnomocnictwa, które jest przedstawione towarzystwu ubezpieczeniowemu. Udzielając nam takiego pełnomocnictwa, upoważniacie nas do uzyskania świadczeń na nasze konto wyłącznie w wysokości prowizji. Na tym pełnomocnictwie widnieje informacja dla towarzystwa ubezpieczeniowego, że cała reszta odszkodowania ma wpłynąć bezpośrednio na wasze konto. Daje to całkowitą pewność, że otrzymacie swoje pieniądze. Towarzystwo ubezpieczeniowe nie może przelać na konto kancelarii większej kwoty niż ta, do której nas upoważniliście. Zdarza się, że towarzystwa ubezpieczeniowe, widząc numer konta należący do osoby poszkodowanej, przelewają odszkodowanie w całości na jego konto. Wtedy zgodnie z umową prosimy naszych klientów o to, aby w ciągu 7 dni przelali nasze wynagrodzenie na konto kancelarii. Wracając do początków branży, nie powinniśmy zapominać o jej największym dokonaniu. Moim zdaniem największym dokonaniem był wieloletni proces edukowania społeczeństwa w zakresie prawa do uzyskiwania odszkodowań za obrażenia ciała. Zakończył się tym, że obecnie prawie każdy z nas ma świadomość tego, za jaki wypadek może uzyskać odszkodowanie. 20 lat temu prawie nikt nie wiedział o tym, że może otrzymać odszkodowanie za obrażenia ciała doznane w wypadku na chodniku, w pracy. Mało kto wiedział, że może otrzymać odszkodowanie za obrażenia ciała doznane w wypadku komunikacyjnym. Aby znaleźć klientów, kancelarie stosowały sprzedaż bezpośrednią, zatrudniały agentów, którzy mieli za zadanie dotrzeć do osób poszkodowanych. W tym celu udawali się do miejsc, gdzie tych poszkodowanych mogli znaleźć, czyli do szpitala, do poradni ortopedycznej, czy w miejsce, gdzie wykonuje się RTG. Wiele osób twierdziło, że takie polowanie na klientów jest nieetyczne i dlatego zaczęli nazywać agentów hienami. Tylko dlaczego? Gdzie szukać osób poszkodowanych, jeśli nie w placówkach medycznych? Gdzie swoich klientów szuka przedstawiciel handlowy branży spożywczej? Oczywiście w sieciach handlowych. A przedstawiciel browaru? W barach i restauracjach. To naturalne, że do klientów docieramy tam, gdzie aktualnie się znajdują. Tym, którzy uważają, że cała branża odszkodowawcza jest nieetyczna, chciałbym opowiedzieć pewną historię. Jest to historia o tragedii młodego chłopaka z małego miasteczka, który swoją pierwszą pracę znalazł u poważanego w miasteczku przedsiębiorcy. Po kilku dniach pracy bez prawie żadnego przeszkolenia został postawiony przed maszyną produkcyjną. Instruktaż stanowiskowy polegał na obserwowaniu innych pracowników podczas obsługi tejże maszyny. Chwilę później doszło do wypadku. Maszyna produkcyjna zmiażdżyła mu prawą dłoń, której nie dało się uratować, co skończyło się amputacją.
Po wyjściu ze szpitala pracodawca poprosił chłopaka, aby ten przyjechał podpisać protokół powypadkowy. W biurze oprócz szefa siedziało dwóch prawników, którzy przekonali chłopaka, aby ten przyjął 2000 zł odszkodowania oraz pokwitował jego odbiór na dokumencie, który stanowił jednocześnie zrzeczenie się wszelkich roszczeń na przyszłość wobec pracodawcy. W związku z tym, że do wypadku doszło 5 lat wcześniej, a prokurator umorzył postępowanie w związku z brakiem znamion czynu zabronionego, sprawa była już przedawniona. Nie było żadnych szans na to, aby temu chłopakowi pomóc. Dlaczego tak się stało? Otóż dlatego, że był młodym i niedoświadczonym człowiekiem. Pochodził z małej wioski i nawet jego rodzice nie wierzyli w to, że będą mu w stanie w jakikolwiek sposób pomóc. Podpisał ugodę. Prokurator umorzył postępowanie. Oszukali go wszyscy, których spotkał na swojej drodze. Jedyna osoba, której na swojej drodze nie spotkał, to agent odszkodowawczy. A co by się stało, gdyby agent znalazł go jednak w szpitalu, poradni czy w innym podobnym miejscu? Przekonałby go, że mimo podpisania ugody może walczyć o wyższe odszkodowanie. Chłopak otrzymałby pomoc profesjonalnego pełnomocnika, który z łatwością zażaliłby postanowienie prokuratora i z jeszcze większą łatwością uchyliłby skutki prawne ugody, w której zrzekł się wszelkich roszczeń na przyszłość za 2000 zł. W następnej kolejności uzyskałby dla niego ogromne zadośćuczynienie oraz dożywotnią rentę. Szkoda, że do tego wypadku doszło w czasach, kiedy jeszcze niewielu agentów działało na rynku. Czasy się jednak zmieniły i już prawie wszyscy wiedzą o prawach przysługujących im w zakresie odszkodowań. Klienci sami szukają pomocy w internecie lub pytają znajomych, czy nie znają jakiejś godnej polecenia firmy. Zmieniła się również branża i wiele firm postanowiło wprowadzić rozwiązania idące naprzeciw potrzebom klientów. Jakie rozwiązania wprowadziliśmy, aby wyjść naprzeciw oczekiwaniom klientów branży odszkodowawczej? Brak opłat wstępnych, zdecydowanie niższe prowizje uzależnione od wysokości odszkodowania, jakie można uzyskać, oraz od stopnia skomplikowania sprawy. Brak kar umownych w przypadku wypowiedzenia umowy przez klienta, prowadzenie postępowań karnych w ramach prowizji, płatność dzielona, która gwarantuje naszym klientom, że otrzymają odszkodowanie bezpośrednio z towarzystwa ubezpieczeniowego oraz wprowadzenie aplikacji, która pozwala naszym klientom na bieżąco śledzić status ich sprawy.
Czy warto powierzyć swoją sprawę kancelarii odszkodowawczej? Biorąc pod uwagę brak opłat wstępnych, reprezentację przez profesjonalnych pełnomocników, którzy mają największe doświadczenie w sprawach odszkodowawczych, brak kar umownych za wypowiedzenie umowy, czy też płatność dzieloną, dzięki której nie ma ryzyka, że nie otrzymacie odszkodowania, odpowiedź może być tylko jedna. Oczywiście, że tak. Co warto wiedzieć o odszkodowaniach za obrażenia ciała? Otóż to, że ich wysokość uzależniona jest w głównej mierze od wielkości obrażeń i stopnia kalectwa. Dlatego życzę Wam jak najniższych odszkodowań, ale nie bójcie się, ja będę walczył o możliwie najwyższe. Do zobaczenia.